Cześć, dzień dobry, witajcie. Jestem co prawda na wakacjach, ale obiecałem, że nie zostawię was samych długo. Co prawda streamów nie będzie, ale chciałbym opowiedzieć króciutko na temat nowego patcha jeden jeden piętnaście, a także chciałbym wam zaprezentować kilka stron W W W z narzędziami, których używam sam i mam nadzieję, że wam również się przydadzą i umilą wam grę. Gotowi? No to zaczynamy! Patch jeden jeden piętnaście. Zaczniemy od funkcji i zmian kategorii Deep Desert, czyli dalekie piaski, Endgame i Landsraad. Więc po kolei. Po pierwsze, surowce z tieru szóstego można teraz zbierać na większym obszarze w części P V E Deep Desert, dalekich piasków. No i to jest super, bo pewnie zaczęli tutaj gracze P V E trochę narzekać, że było ich za mało po ostatnich zmianach. Dodano element losowości do czasu odradzania się unikalnych pojemników z łupami w, e, Deep Desert. Zatem czas odrodzenia respawnu pojemnika nie jest już stały, tylko losowy. Materiały używane do produkcji wytwarzania przedmiotów z plastanu zostały rozdzielone według miejsc występowania, czyli imperialne stac-, stacje badawcze, jaskinie, wraki. Teraz każde z tych miejsc ma własny zestaw komponentów. Rozbite wraki statków oraz ukryte skarby mogą zawierać komponenty z dowolnej lokalizacji. Dodano szansę na wylosowanie innych przedmiotów unikalnych w lootach P V E w Deep Desert, poza tymi, które wynikają z normalnej tabeli lootów. Zmieniono częstotliwość pojawiania się średnich pól przyprawy. Wrócono do wartości osiem z pięciu, pamiętacie, w zeszłym patchu to zostało zredukowane, a małych pól z dwudziestu dwóch do trzydziestu. Pewnie tutaj znowu były jakieś protesty graczy. Czas opuszczenia strefy bezpieczeństwa P V P został wydłużony z pięciu do trzydziestu sekund, aby zapobiec kampieniu przy granicach i umożliwić graczom P V P skuteczniejszą obronę swojego obszaru. Zmieniono zadania Landsraadu tak, aby zadania z obszaru zabójstwa i dostawy liczyły się także po zakończeniu zadań, ale nagradzając jedynie osobisty wkład. To jest, która frakcja wygrała i ile głosów gildia zdobyła, nie ulegnie zmianie po ukończeniu zadania przez jedną z tych frakcji. Jeśli chodzi o inne, poprawiono stabilność gry. Jak zawsze, zmniejszono liczbę przypadków, w których czerw pustyni mógł wepchnąć pojazd pod powierzchnię terenu. To swoją drogą bardzo ciekawy błąd. Oraz dodano nowy sygnał dźwiękowy informujący o zmianie strefy P V P. Naprawiono również kilka błędów. Przede wszystkim kontrakt rekrutacyjny frakcji Harkonnenów, czy masz to, czego potrzeba, mógł się zawiesić i uniemożliwić zakończenie, jeśli gracz opuścił dialog z Maksimem Kazmirem. Przed wybraniem linii dialogowej tu jest napisane, że szukacie rekrutów.
Również naprawiono problem, w którym nagrody z kontraktu wypadały na ziemię, jeśli ekwipunek był pełny, co mogło skutkować ich utratą. Teraz nagrody można odebrać tylko wtedy, gdy w ekwipunku jest wystarczająco dużo miejsca. Naprawiono problem, przez który moduły pojazdów nie podświetlały się prawidłowo po zastosowaniu wariantu personalizacji. Naprawiono problem z pozycjonowaniem powierzchni pentarczy, która mogła nakładać się na istniejącą już pentarczę. Ostatnia poprawka, naprawiono exploit, który pozwalał na budowę pojazdu z wykorzystaniem przedmiotów z ekwipunku innego gracza. Również bardzo ciekawe, taka ukryta kradzież. Strony W W W, z których korzystam. Zacznijmy oczywiście od strony głównej dune awakening kropka com, czyli strona główna gry, gdzie znajdziemy podstawowe informacje na temat gry, znajdziemy wiadomości, informacje, również media, grafiki, a także znajdziemy odnośnik do zarządzania kontem, a także oczywiście informacje na temat najnowszych poprawek i patchy. Generalnie numer jeden, jeżeli chodzi o źródło oficjalnych informacji o grze. reddit kropka com slash r slash Dune Awakening. To jest subreddit gry, forum społeczności, gdzie gracze mogą się wymieniać spostrzeżeniami, podpowiedziami, a także pomocą, jeżeli chodzi o wszystkie aspekty gry, w szczególności problemy techniczne. Zatem jeśli coś Ci nie działa, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że na forum redditowym znajdziesz odpowiedź na swoje problemy. Oficjalny kanał Discord Dune Awakening to miejsce, w którym na żywo możesz podyskutować z innymi graczami na czacie, a także poszukać pomocy technicznej. Cały kanał jest podzielony na podkategorie i podkanały według tematów: pomoc techniczna, dyskusja ogólna, ogłoszenia, a także jest to bardzo wygodne narzędzie używane przez twórców gry do szybkiej komunikacji z graczami, na przykład w informacjach o awariach, o planowanych konserwacjach czy wprowadzeniu nowego patcha. Jest również sekcja tak zwany F A Q, czyli pytań i odpowiedzi. Zatem jeśli chcecie szybko uzyskać pomoc lub podyskutować z innymi graczami, to jest doskonałe miejsce. Być może również do tego, aby nawiązać nowe kontakty i wspólnie cieszyć się grą. Kolejna strona była przydatna na pewno na samym początku gry, ależ oczywiście jest przydatna cały czas. Jest to strona dune status kropka com, na której możecie sprawdzić aktualny status wszystkich serwerów, czyli tak zwanych worldów, światów i siczy, które są podłączone do danego świata. Możecie sobie sprawdzić, ile jest osób na takim serwerze, jaka jest jego pojemność, czy to jest serwer prywatny, czy może publiczny, w jakim jest stanie, Dostępna jest również informacja na temat zainstalowanej wersji oprogramowania, a także dostępne są statystyki co do liczebności graczy na serwerach w czasie. Zatem jeżeli coś Ci nie działa, nie możesz wejść na serwer, to jest doskonała strona, żeby sprawdzić i zorientować się, co się dzieje. Teraz przejdźmy do narzędzi wspierających graczy w samej grze, a zaczniemy od strony planetologist kropka app. Jest to narzędzie, które służy do śledzenia zasobów dostępnych na Deep Desert, czyli dalekich piaskach, w konkretnym cyklu. Pamiętajmy, że cykl trwa tydzień. Na górze strony macie timer, który pokazuje czas do końca cyklu i to oznacza, że po kolejnej burzy Coriolisa wpadacie na stronę planetologist kropka app i macie kompletną informację na temat dostępnych zasobów na najbliższy tydzień. Oczywiście zasoby można filtrować, po lewej stronie jest legenda według zainteresowania. Czy to są stacje badawcze, czy może tytan, a może bardziej będzie Was interesowała przyprawa. Narzędzie jest współtworzone przez graczy i każdy z graczy może zaraportować w narzędziu odnalezienie jakiegoś zasobu i w ten sposób dzieląc się wiedzą z innymi graczami. Zapraszam. Kolejne narzędzie to niezwykle rozbudowana baza danych na stronie dune kropka gaming kropka tools. Baza danych zawiera mnóstwo wpisów na temat obiektów, przedmiotów, N P C-ów, wrogów, kontraktów czy umiejętności. Na stronie jest dostępny również kalkulator produkcji, czyli możemy sobie sprawdzić, co konkretnie jest potrzebne do wyprodukowania danego przedmiotu, broni czy na przykład pancerza. I w tym celu dostępna jest również interaktywna mapa, na której możecie znaleźć miejsca, w których na przykład znajdziecie konkretne zasoby lub schematy, które Was interesują, a które chcielibyście zdobyć. Na stronie znajdziecie t-, także wyczerpujące informacje na temat kontraktów oraz drzewek umiejętności dla wszystkich klas, co jest bardzo przydatną funkcją, jeżeli chcecie sobie zaplanować rozwój swojej postaci. Dostępne są również przewodniki tworzone przez społeczność, obejmujące wszystkie aspekty gry. Strona dune awakening kropka t h kropka g l to kolejny serwis oferujący przede wszystkim mapy, ale nie tylko. O ile wcześniej już widzieliśmy mapy Haga Basin czy głębokiej pustyni Deep Desert, tutaj mamy również dostępne mapy Harko Village, a także Arrakeen. Bardzo przydatne, jeżeli chcemy szybko dotrzeć do jakiegoś sprzedawcy lub ważnego punktu, na przykład domu aukcyjnego. Ponadto na stronie znajdziecie bardzo szczegółową mapę gry, która może być uzupełnieniem tych map z tych narzędzi, które już omówiliśmy wcześniej.
A także jest dostępna kolejna wersja mapy Deep Desert z zaznaczonymi zasobami na bieżący tydzień. Kolejna propozycja to chyba najstarsza strona dotycząca gry Dune Awakening, czyli awakening kropka wiki. Jest to strona wiki gry, jest tworzona przez, przez społeczność i możemy na niej znaleźć równie wiele bardzo ciekawych i cennych informacji na temat miejsc, na przykład wraków, stacji badawczych, jaskiń, ale również przedmiotów, pojazdów, postaci, umiejętności. A także dostępna jest mapa interaktywna, na której możemy wyszukiwać i filtrować interesujące nas zasoby. Na stronie znajdziemy również wiele ciekawych artykułów, na przykład o czerwiach pustyni, głębokiej pustyni, czyli dalekich piaskach czy Deep Desert, a także bud- budynkach, miastach i wszystkich innych aspektach gry. Następną stroną, jaką chciałbym Wam zaproponować, jest strona questlog kropka g g. Jest to kolejna strona zbierająca wiele różnych ciekawych informacji na temat gry, ale oferuje jedną unikalną funkcję, czyli możliwość przeglądania i dzielenia się drzewkami umiejętności naszych bohaterów. Na chwilę obecną nie jest zbyt wiele dostępnych takich profili, natomiast mam nadzieję, że wraz z rozwojem gry i z czasem pojawi się ich więcej. Na stronie możemy również sobie przeglądać przedmioty. Dostępna jest interaktywna mapa, kalkulator produkcji, a także cała sekcja poradników poświęconych między innymi gromadzeniu zasobów, gdzie je znaleźć, produkcji, a także poszukiwaniu cennych przedmiotów. Ponadto na stronie znajdziecie również sekcję pokazującą status serwerów, tak więc tak naprawdę to taki szwajcarski scyzoryk, wszystko w jednym. I przedostatnia już propozycja to strona openworld kropka g g, oferująca przede wszystkim bardzo szczegółową i ciekawą mapę świata, zarówno Haga Basin, jak i Deep Desert. Mapa zawiera bardzo wiele szczegółów z możliwością wyszukiwania wybranych przedmiotów, schematów, zasobów i innych punktów, które mogą Was interesować. Ponadto strona zawiera potężną bazę danych na temat przedmiotów dostępnych w grze we wszystkich możliwych kategoriach. Jest dostępna również wyszukiwarka przedmiotów unikalnych oraz bardzo rozbudowana sekcja poradników, zarówno tych w formie pisanej, jak i w formie filmów wideo. Nawiasem mówiąc, jest to pierwsza strona, z jakiej korzystałem jeszcze za czasów bety Dune Awakening.
I już na sam koniec, taka w zasadzie strona ciekawostka, strona pimp my dune kropka com, na której możemy dzielić się swoimi projektami baz. Możemy przeglądać bazy innych graczy, możemy podzielić się prezentacją w formie obrazka, ale również możemy wkleić film pokazujący naszą bazę. Ponadto w każdym takim wpisie jest podana informacja na temat gracza, serwera, regionu, a także siczy, w której taka baza się znajduje, więc jak bardzo chcemy, możemy sobie wskoczyć w nasz ornitopter i polecieć zobaczyć, jak mieszkają inni. Zachęcam również do dzielenia się waszymi projektami. Ja jeszcze swojego nie wrzuciłem, ale mam już na to pomysł bazy, którą będę budował jako bazę docelową, tą ostateczną. I to wszystko dziś z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ten zestaw narzędzi, który Wam tutaj zaprezentowałem, pomoże Wam w grze, pomoże Wam przezwyciężać Wasze trudności, a także sprawi, że Wasze życie w grze Dune Awakening będzie łatwiejsze. A jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze ktoś nie zasubskrybował mojego kanału, to również proszę o subskrypcję. Oczywiście również poznam Wasze opinie na temat filmu i stron, które Wam zaproponowałem. Tak więc zostawiajcie komentarze, a ja dzisiaj już kończę. Idę wypoczywać na piaseczek nad morzem. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!